Pewnie słyszeliście kiedyś takie powiedzenie: piwo z rana jak śmietana. Chodzi tutaj o słynną zupę piwną, którą niegdyś serwowano rzeczywiście rano. Powiem szczerze, próbowałam, nie polecam. Dzisiaj opowiadamy właśnie o wojnie, którą rozpętało kilku bardzo młodych mężczyzn. Chodziło o piwo i dlatego piwa byli w stanie podpalić miasto, niszczyć domy, a kto wie, co by było dalej. Dzisiaj zapraszam Was na wrocławski Ostrów Tumski, bo ta historia się tutaj zaczyna. Będziemy mówili o wielkiej, naprawdę wielkiej wojnie o piwo. Piwo miało kiedyś zupełnie inne znaczenie niż dzisiaj. Dzisiaj piwo jest częścią życia towarzyskiego. Kiedyś było częścią całego życia i było bardzo ważnym elementem ekonomii, ponieważ woda, bardzo często niezdatna do picia, musiała być przez coś zastąpiona. Zastępowana była przez piwo. Za najlepsze piwo w tamtych czasach tu na Śląsku uchodziło piwo świdnickie. Żeby zrozumieć, jak można było grabić, podpalać, rzucać klątwę z powodu piwa, musimy na chwileczkę zatrzymać się w 1222 roku i przyjrzeć się księciu Leszkowi Białemu, który podobnie jak inni rycerze ma wyruszyć na krucjatę. Papież ogłasza, że rycerstwo europejskie jedzie, żeby wyzwalać Ziemię Świętą, więc ruszają rycerze, baronowie, wszyscy możni. Natomiast książę Leszek Biały zaczyna się zastanawiać, bo po pierwsze, słuchajcie, krucjata kosztuje. Trzeba mieć swoje konie, swoich ludzi, zapasy. Naprawdę to są poważne pieniądze. Po drugie, na krucjacie można stracić życie. W związku z tym Leszek Biały kombinuje, zastanawia się i przedstawia papieżowi następujący argument. Pisze: w Palestynie piwa nie ma, przeto żyć tam nie da rady. Do tego tłumaczy, że jest chorowity i otyły, ale okazuje się, że papież uznaje ten argument. Nie ma piwa, Leszek jest otyły i chory. No dobrze, ale za to musi chrystianizować Prusów. Leszek Biały był bardzo zadowolony z decyzji papieża, bo mógł odbyć krucjatę na miejscu i przede wszystkim mógł cały czas pić piwo. Zresztą okaże się za czas jakiś, że to piwo wcale mu tak nie szkodziło, dlatego że kiedy podczas zjazdu w Gąsawie musiał serwować się ucieczką na koniu, prosto z łaźni, podobno nagi, zrobił to ze sporym sukcesem, chociaż niestety został dogoniony i zabity. Ale historia Leszka pokazuje, że piwo Argument związany z piwem przekonywał nawet papieża. Żeby we Wrocławiu warzyć piwo, trzeba było mieć do tego specjalny przywilej. Chronił on między innymi lokalnych wytwórców przed konkurencją, ale z drugiej strony skazywał mieszkańców Wrocławia na to, że pili tylko jeden rodzaj piwa. W związku z tym każda konkurencja, każde zagrożenie było od razu duszone w zarodku. Świdnickie piwo było szczególnie popularne wśród księży z Wrocławia. Nie tylko sprowadzali je na własny użytek, oczywiście płacąc za to, ale również na sprzedaż. A to przekładało się po prostu na brak zysków rodzimych producentów. Stąd edykt, żeby do miasta, do Wrocławia nie przywozić piwa ze Świdnicy i żeby go tu nie sprzedawać. Zresztą ta mała wojna między kościołem, między klasztorami a świeckimi sprzedawcami trwała już od dłuższego czasu. Spójrzmy chociażby na Henryków, w którym dolnośląskie tajemnice również były. Okazało się, że Henryków leżał zbyt blisko od Ziębic i w związku z tym, kiedy bracia w klasztorze zaczęli produkować sukna, mieszczanie z Ziębic wkurzyli się, że mają konkurencję, no i niestety trzeba było ten spór w jakikolwiek sposób załagodzić. Tutaj natomiast we Wrocławiu w tamtych czasach biskupem jest Wacław II i on ma trzech młodszych braci, z których najważniejszy jest Ruprecht i najmłodszy Henryk VIII. Henryk VIII może mieć w tamtym czasie około 21 do 30 lat, Ruprecht ma 30, a sam Wacław około 32, czyli są to bardzo młodzi mężczyźni. Kiedy patrzymy na biskupa, wydaje nam się, że powinien to być starszy, dojrzały człowiek. Tymczasem biskup wrocławski Wacław jest chłopakiem pełnym temperamentu, trochę konfliktowym i przede wszystkim podejmującym zawsze natychmiastowe, gwałtowne decyzje. Mamy więc następującą sytuację. W 1380 roku czterech braci, najstarszy Wacław, aspiruje do zostania biskupem wrocławskim. Najmłodszy Henryk, ten, który może mieć około 21, może 30 lat, nie wiemy tego, jest we Wrocławiu kanonikiem kapituły Świętego Krzyża, a następnie zostaje dziekanem kapituły, czyli coś znaczy. I oto przed świętami Bożego Narodzenia w 1380 roku jego brat Ruprecht, czyli ten środkowy, postanawia przysłać mu tutaj, na Ostrów Tumski, kilka beczek świdnickiego piwa. Woźnica jedzie z tymi beczkami, dojeżdża do bramy mikołajowskiej, A tam strażnicy mówią mu: hola, trzeba za to zapłacić, poza tym piwo jest świdnickie. On mówi: nie, wiozę piwo do kapituły, woźnica zostaje aresztowany i zaczyna się na razie tylko mała aferka. Monopol na przewóz piwa i jego sprzedaż mieli wrocławscy rajcy, w związku z tym to piwo ze Świdnicy jeszcze wiezione do duchownych zrobiło naprawdę niezłe zamieszanie. Piwo zostało skonfiskowane. Henryk wkurza się i żąda jego zwrotu. Rajcy mówią: nie, nie oddamy. I wtedy dopiero się zaczyna. W sprawę wmiesza się za chwilę jego starszy brat, czyli biskup Wacław, i obłoży klątwą całe miasto. Oczywiście takie sprawy zawsze mają drugie dno. Nie chodziło tylko o piwo, chociaż jak czekacie na fajny prezent, to trochę głupio, że ktoś wam go zaaresztował. Ta klątwa została nałożona 8 stycznia następnego roku, czyli dość szybko, ale to drugie dno to podskórny konflikt między władzami miasta, które chcą się troszeczkę wyrwać spod władzy kościoła, no a samymi duchownymi, samą kapitułą. Żeby zrozumieć, jaką karą jest klątwa w średniowieczu, musimy się jej bliżej przyjrzeć. Ta klątwa dotyczyła nieudzielania sakramentów. O co chodzi? W tym czasie we Wrocławiu nie można było brać ślubów, nie można było chrzcić dzieci i to jeszcze dało się wytrzymać. No trudno, można tę zbrodnię w afekcie, czyli małżeństwo, przesunąć troszeczkę. Natomiast co do ostatniego namaszczenia, co do pogrzebów, tu się zaczynał problem, bo przecież nie można było pochować nikogo, kto tego ostatniego namaszczenia nie dostał. Więc w mieście zaczął się poważny problem. Miasto obłożone klątwą, do sprawy miesza się arcybiskup gnieźnieński, który prosi, żeby jakoś załagodzić ten spór, ale kompletnie nikt go już nie słucha. Do miasta przybywa więc, nazwijmy to, kolejny rozjemca, czyli Wacław IV, król czeski, któremu Rada Miejska składa hołd, a następnie ma się odbyć msza święta, ale księża mówią: nie, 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 miasto jest obłożone klątwą, nie będzie żadnej mszy świętej. Wacław IV, który podobnie jak biskup Wacław II, biskup wrocławski, jest bardzo pełen temperamentu, posuwa się teraz o krok za daleko. Wkurzony Wacław wysyła swoich żołnierzy tutaj, na Ostrów Tumski, żeby pokazali kanonikom, co myśli o całej sprawie, ale oni nikogo nie zastają, bo kanonicy uciekli już do księstwa biskupiego w Nysie.
Król, podrażniony, wyszedł następnej nocy z Wrocławia. Spustoszył wsie należące do kapituły, biskupa i różnych zakonów i następnego dnia przygnał do miasta nieprzebrane mnóstwo zdobyczy. Tyle jej przygnano do Wrocławia, że tuzin owiec sprzedawano za 3 półgroszki, wołu albo krowę za wiardunek. Chętnych jednak nabywców Czesi znaleźć nie mogli, więc popędzili zrabowane stada do Czech.
Żeby ukarać wrocławskich kanoników, Wacław pozwala mieszczanom wrocławskim, a także swoim żołnierzom po prostu grabić ich mienie. I tak rozjuszony tłum wpada na Ostrów Tumski, żeby obrabować dwór biskupi, dwa opactwa, przede wszystkim to pod wezwaniem świętej Marii Panny na Piasku oraz świętego Wincentego na Ostrowie Tumskim.
Wyłamawszy zamki, powywozili z miejsc ukrytych wielkie skarby w klejnotach, pieniądzach, złocie, srebrze i drogich naczyniach, a to w przytomności samego króla, który część tych skarbów zabrał sobie. Nie zadowalniając się tem, kazał jeszcze król objąć dla siebie w posiadanie wszystkie wsie należące do kapituły i klasztorów. Te zaś, które odmówiły posłuszeństwa jego starostom, złupił z całego ich mienia. Sam król kazał przygotować dla siebie w klasztorach świętej Maryi i świętego Wincentego uczty z zapasów zbiegłych mnichów.
To musi robić wrażenie, dlatego opat z Ostrowa Tumskiego pod wpływem tych wszystkich wydarzeń w końcu mówi: dobrze, odprawię mszę. Ale ta historia, te wydarzenia w końcu zostaje obrabowanych wiele domów. Część kanoników uciekła, część czuje się bardzo zagrożona, dociera aż do papieża Urbana, który postanawia, że on musi załagodzić ten spór, który zaczął się, przypomnę, zaledwie od kilku beczek piwa, które w całej tej historii ciągle gdzieś leżą aresztowane. Papież wysyła do Wrocławia swojego legata, który ma bardzo trudne zadanie pogodzenia dwóch walczących o te, przypominam, kilka beczek piwa stron. Zasiadają wszyscy przy jednym stole i zaczyna się podobno jadka, ponieważ nikt nie chce ustąpić. To trwa kilka miesięcy i skończy się tak naprawdę zwycięstwem Kościoła.
W maju 1382 roku, czyli prawie półtora roku od momentu, kiedy piwo zostało zaaresztowane, rajcy miejscy pozwalają kapitule wrocławskiej na transport i wyszynk piwa bez pośrednictwa miasta. To piwo świdnickie jest ogromną konkurencją, bo ono jest podobno przepyszne, stąd liczne piwnice świdnickie, które wtedy powstają. A kiedy ponad 100 lat później dochodzi do wojny między królem Jerzym z Podiebradu i Marcinem Korwinem z Węgier i piwo świdnickie nie dociera do Wrocławia, mieszczanie żądają, żeby konwoje z piwem były otoczone przez zbrojnych, żeby, broń Boże, nikt im tego piwa nie ukradł po drodze. Pamiątką po tamtej wojnie piwnej były noszone później przez obsługę wrocławskiej piwnicy świdnickiej fartuszki, które nazywane były żartobliwie półsutannami. Nie wiem, jak wyglądały, niemniej jednak zobaczcie, beczki piwa jak beczki prochu. Z takiego drobiazgu wynikła tak wielka wojna i tyle zniszczeń.